Jeden. Siema, to ja Alek i jest ze mną Marcel.
Siema.
I właśnie będziemy em, grać w Cupheada. Może po Cupheadzie możemy zagrać Deltarune. To jest podobnie jak Undertale. Lub oto Mario i Sonic. Ale gramy najpierw w Cupheada.
Aha, dobra.
Aha, to ja jestem Alek.
Dawno nie grałem.
Mm, no też dawno.
Uff, myślę, myślę, że będziemy dobrzy.
Co dobrze. A no.
Grać, a nie słabo.
B. A, nawet pisze. E, Kubuś. A wiesz, jak pisze em, Filuś?
Dawaj. Jak?
Nie Filuś, tylko Filutek.
Dobra.
Nogman. Drugi.
Zaczynamy grać. Prosty.
A jakby był, a jakby był, em, je- jeszcze jakbyśmy kupili D L C, to znaczy Skelly, no to by jeszcze może Filip zagrał.
Wiadomo. No.
Abym musiał mieć kolejny tak.
Gramy.
A coś jak coś kupiliśmy jeszcze prze, po odcinku. A.
Zawsze jak gramy, to się skupiamy, a nie gadamy.
A no właśnie. Nie gadamy, to jest... No.
Nie przyjmujcie się, po prostu musimy się skupić.
No. Okej. O nie, zapomniałem. Zapomniałem złe. O nie. Dlaczego weźmiesz inny? Nie musisz ten patrzeć tylko na górę. O, no. Patrz, nie musisz.
Nie!
Dawaj, uratuj mnie. Thank you. Dawaj, szybko. Szybko.
Jest!
Knockout. <laughs>
Wygraliśmy.
Jak coś, to gram, gramy na telewizorze.
Taka ocena.
I
Ocena.
B to znaczy dwójka.
No.
U nas w Austrii to jest e,
Jedynka i dwójka najlepsze.
no, jedynka to jest u was piątka, a czwórka to u nas to jest u was dwójka. Nie rozumiem.
Prawda. Chodźmy tam. Albo gdzie chodźmy.
Czekaj, chodźmy do tego jabłka. Szybko.
Po co?
A nie.
Czekaj, tam coś.
Kropli? Do kropli?
No.
Czy do kwiata? Okej.
Najtrudniejsze jest kwiat. Kiedyś grałem z Alkiem i było ciężko.
No kiedyś, ale teraz, jak wzięliśmy inne, to wiesz.
Nienawidzę go. Tak wkurza.
Ja też. O nie.
Nie ma kogoś innego na świecie, tylko on tu może wkurzać.
No,
O.
najgorsze.
Co ja zrobię?
Nie no! Proszę, uratuj mnie, please.
O!
Magman!
Żyję. Nie żyję.
Nie.
No nie mogę.
Ja nie mogę. A byliśmy w, prawie na końcu, nie aż tak prawie.
No nie. Na środku.
No.
Nie możemy stracić życia. To jest łatwe.
No.
To jest niby łatwe, a jest tak ciężkie.
No.
O.
Raczej nas dotyka, co nie?
No, ale nie daje nam damage'u.
O nie, o prawie!
O, szczęście.
Ani jednego życia nie odebrałem.
No to jest dobre. O to chodzi. Co to?
Okej, okej, dawaj, szybko. Okej? To chyba uwaga.
Oj, oj, ale, ale straciłem życie. Teraz jest grubszy, czyli będzie... Uff.
Nie, ty. Ja. O nie, idealnie na mnie. Ja to jestem zgniecony.
Jak?
Jak?
Tak blisko jest.
Jak?
Jak on nas pokonał?
Jak?
To było niemożliwe.
To jest niemożliwe.
Co on tutaj zrobił?
<laughs>
O nie! O nie.
Oj, no i... Dotknął mnie raczej, no to fair, ale... Okej. Jest. No to dawaj, szybko, szybko, szybko.
A co to znaczy?
O nie.
A co to znaczy, jak ten, jak zbijesz mu te strzałki?
Co? No to możesz ten, um, możesz wziąć um, te karty. No i X. Wiesz, co to znaczy X.
O nie, mamy to równo. Na, znowu. I ja zginąłem. Dobra, zostaw mnie. Zostaw mnie, powiedziałem.
No okej.
No od nowa, bo jesteśmy taki słabi.
Jest coś jeszcze gorsze niż on. Um, ta, który lata. Wiesz.
No.
Ona jest o wiele gorsza w tym świecie.
Ale daliśmy ją radę. Pamiętasz, jak daliśmy ją radę?
Ale na dwa, co nie, jest najgor- najgorsze Dżin, co nie?
O no.
Dżin jest najgorszy. On czasami daje um, właśnie jak się mówi.
Chodźmy w kwiatach. Nie, wyszłem z gry!
Nie!
Nie, co ja zrobiłem? Przepraszam.
Ja nie mogę. Raczej ty weź, ty poszłeś do um, do wyjścia z gry, a ja kliknąłem A. No, ja kliknąłem A.
Dobra, ale jak możemy gdzieś indziej iść. Możemy iść do kwiata. Chcecie zobaczyć, jak on jest ciężki, to sobie patrzcie.
I to na prostym.
No jest ciężkie.
Ale może uda nam się.
Damy radę.
Bo po tylu latach. Ja je, jestem o wiele lepszy. W tylu latach.
Ale brzydki.
I patrz. Jest najlepsze.
Takie łatwe. O nie.
Tylko nie ona.
Niszcz je. Ja będę mieć...
Dobra, zniszczyłem.
O nie. Ty będziesz niszczyć. O nie! O, na szczęście. No i ktoś musi właśnie niszczyć. Ja będę jeszcze raz niszczyć.
O nie!
O nie! Tylko nie on. Okej. O nie.
Ej, do, mega dobrze gramy.
Już nam chodziło już dawno dobrze. Ale za tak pierwszym razem to nie. Nie graliśmy za pierwszym razem.
O nie, to jest też trudne.
E, to nawet nie. Źle, zła, zła.
O nie, nie, nie da rady niszczyć.
O nie, to złe, to złe, to złe, to złe. To są inne, to są inne, to są inne.
No nie!
O nie, dawaj, ratuj mnie, please, please, dawaj, da, nie.
Nie, byliśmy tak blisko pewnie. No nie!
Jak za pierwszym razem, no to o wiele lepiej zrobiliśmy się.
No, co nie?
A nawet dobrzy też jesteśmy dalej. O nie, sorry.
O, oj.
O nie, niszcz, niszcz się, niszcz się. O nie, dobrze.
Znowu te worki.
Okej. Daj szybko iść na górę. No ja nie.
To nasz, to tylko Alka mama, nieważne.
Przez psa.
Ale nieważne, nie?
Dawaj. Hm, hm.
Teraz te ciężkie, które nie da rady pokonać. Trzeba te dziwne coś strzelać. I to. O nie! Niszcz! Co to jest? Ej, to jest takie trudne.
O nie, dawaj, proszę. Nie.
Proszę, nie.
Nie no.
Walcz, walcz sam, walcz sam, walcz sam. O, znowu tak blisko.
Nie. Blisko pewnie. No, prawie.
Możemy tracić życie na początku. Prawda?
A jak masz maksymalnie co nie karty, no to zmieniaj. Bo normalnie no to X będzie inny.
U.
Te super, super, super moc, wiesz. No to zmieniaj, jak będziesz mieć e, maksymalnie supermocy. Dawaj szybko.
No nie.
Co? Szkoda.
Ale dam radę.
Ja będę ci, on. Ja będę jego atakować, a ty będziesz ich atakować, okej?
Okej.
Niszczyć. Oh my. Jak coś e, nie straciłem ani jednej H P. Jak się skończy, to to. To okej.
No nie.
Dwa.
No nie.
Mam.
Jest, dzięki. Jest tak ciężko.
Nie, nie. Muszę zmienić. Okej.
Szybko, szybko.
Dawaj mnie, uratuj.
No nie, jest to główny kwiat.
Nie. Mogę wejść. Leon jest.
Jest tak ciężko.
Okej, dobra. O nie, szybko. Niszcie, dobrze. Bumerang. O, co? Drugi bumerang?
No nie, straciłem się sto tylko życie.
Dwa bumerangi naraz.
Nie.
O nie. A tak, dobrze. Szybko uratuj mnie. Musimy szybko zrobić, okej?
Co?
Jest.
Coś się zacięło.
A i tak oni oglądali. Mo, mo, to znaczy, że oni oglądali, że widać wszystko. Bo jeszcze ostro chyba.
Trzeba tego kwiata zniszczyć.
O tego właśnie.
No, co lata.
O nie, dawaj, uratuj mnie, please. Tak, dzięki.
Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady, ginę, ginę. No i mówiłem, że ginę.
O nie. Muszę sam spróbować.
No.
Dawaj. Knockout, knockout. Proszę, knockout.
Uwaga!
Nie!
Alek, uważaj!
No nie no. Tylko patrzyłem na niego, tego głupiego kwiata.
O, nieźle. No. Uważaj! O nie. Hazelnut. Kolejne. Uważaj. Musimy się skupić, widzowie. Chyba to... Yy...
Teraz ten najtrudniejszy.
O nie. Nie! Nie! Marcel!
Nie dasz rady sam.
Dawaj, szybko.
Uważaj też. Dawaj.
Jest!
Jest!
Jest! Ha, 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 he, he, hu.
Mamy to!
A! Skupiałem się, nie, mo, nie, mus, nie mogłem nic robić. Nic gadać. Skupiać się tylko. O! To było dobrze.
No.
Dalej. Nie damy rady pójść do drugiego świata.
Wiemy.
Bo musimy wszystkie zabić.
Ostatni boss.
Przedostatni.
Przedostatni.
Nie. Przed, przedostatni. Bo jeszcze jest ten rechot i żabokser.
A no. No bez kitu.
Lub to jest ten ostatni, no i kończymy.
No dobra.
Czy idziemy e, na inną grę?
No, kończymy.
Inną grę?
Kończymy.
Okej, no to kończymy. O nie no. O nie, ale ja głupi.
Okej. Ojej.
Oj, oj, oj.
Ale ja go... Dawaj, proszę. O nie. <laughs> Kończ, kończymy?
Dziś nakończymy. Odcinek, drugi odcinek będzie za niedługo.
No, za niedługo.
Pa!
Pa!